Jak fajnie się śpi. Dobrze, że dzisiaj mam wolne i nie muszę iść do pracy. Wstawaj! Nie znaczy, że jak masz wolne, to nie musisz wstać. Zapomniałaś, że YouTube'a robisz? Jesteś małym youtuberkiem, to tym bardziej powinnaś się starać i robić 10 filmów dziennie. Wstawaj!
Dobra, dobra, już wstaję.
Więc szybka kąpiel, żeby nie za długo, bo czas marnujesz.
Okej, daj mi chwilę, co?
Teraz szybki make-up, bo przecież nie pokażesz się na YouTubie bez makijażu. Brzydka cera, podkrążone oczy, duży nos. No szybko, szybko, rób ten makijaż. No i jeszcze czas na ciuszki. <laughs> Tylko te ładne, bo przecież nie chcesz wyglądać jak łachmyta na tych filmach.
Nie, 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 nie.
To zakładaj to szybko, bo nie można tracić czasu. Co ty robisz? Później trzeba przyszykować całe studio, w zależności od tego, jaki film robimy. Tylko nie mów mi, że dzień wcześniej nie przygotowałaś sobie tematu na film.
Zapomniałam?
Jak mogłaś zapomnieć? Zapomniałaś, że musisz iść siku? Albo że musisz zjeść? A może zapomniałaś, że jesteś youtuberem? Wiecznie o wszystkim zapominasz. Weź się w garść, dziewczyno.
No i zamiast ustawiać studio, musiałam szybko wymyślić jakiś temat na film. A wiadomo, że co nagle to po diable. Jak już skończyłam, to zaczęłam przestawiać meble. Masakra.
Jakby to przestawić?
Jeszcze przestawiasz te meble?
Tak, tak, ale już kończę, już kończę.
<laughs> No mam nadzieję, bo trochę czasu ci to zajmuje.
Okej, skończone.
Co to ma być? Jak to wygląda? Masz być profesjonalna. Pamiętasz, jak dostałaś ten głupi komentarz? No właśnie, ten chłopak miał rację.
Mhm.
Jest zero profesjonalizmu u ciebie na YouTubie. Zmień to, ustaw stół inaczej.
Więc musiałam ustawić studio na nowo, bo moja podświadomość nie dawała mi spokoju.
I co, lepiej?
No, trochę lepiej, ale wiem, że stać się na więcej. Jutro ustawisz to inaczej na następnym filmie.
Dobrze, dobrze. Zrobię to jutro. Chyba potrzebuję kawy.
Tylko pamiętaj, że to nie może być czarna, bo zabarwi ci zęby. I najlepiej jakbyś wypiła zieloną, bo podobno się chudnie po niej, a musisz wyglądać dobrze na filmach.
Daj mi spokój, co? Chcę pobyć sama. Idź sobie stąd. W końcu mogę wypić kawę w spokoju. Dobra, może zacznę film tak. Cześć, witajcie! Hejo, z tej strony Kawiurka! Może inaczej jakoś. Hej, witajcie, siemaneczko, tutaj Kawiureczko, Kawiureczko, Kawiureczko. To musi być coś takiego dynamicznego i że jak każdy to usłyszy, żeby miał dreszcze na ciele. Może cześć, z tej strony wybuchowa kawiurka! Ale jak wybuchowa kawiurka, skoro kawa nie wybucha?
Ale beznadzieja.
Przestań się czepiać, jak się nie pasuje, to nie słuchaj.
Wymyśliłabyś coś oryginalnego.
Jakbyś chciał zauważyć, właśnie się staram wymyślić coś oryginalnego i mi nie wychodzi.
No to ruszaj się, bo nie ma czasu.
Witajcie na moim kanale, jestem nowa tutaj. Cześć, witajcie z tej strony Kawiurka. Witajcie u mnie na kanale, więc... Cześć, witajcie z tej strony Kawiurka. Cześć, mano, tu Kawiureczka. Kawiurka. Witajcie, Kawiurka. Witajcie, Kawiurka, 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 hej, Kawiurka, hej, Kawiurka, hej. Witajcie, witajcie, Kawiurka, witajcie, cześć, cześć, witajcie, cześć. Dobra, mam! W końcu mam to! Mam to!
W końcu, ile można czekać?
Chcesz usłyszeć?
Pewnie, dawaj.
Dobra, to jedziemy. Cześć, witajcie! Z tej strony Kawiurka, z drugiej strony Kawiurkowcy, czyli wszyscy ci, którzy lubią pić kawę. Witajcie na moim kanale.
No, może być.
Co? Tylko może być? To ja się tyle męczę, żebyś mi powiedział, że tylko może być?
Z czasem wymyślisz coś lepszego.
Więc zaczęłam nagrywać film.
Godzinę później. A ty co taka szczęśliwa?
Yeah. No co? Cieszę się, bo właśnie skończyłam film. Fajnie mi się nagrywało ten film i jeszcze w zapasie mam 2 filmy, nie licząc tego. Co się tak dziwnie śmiejesz?
<laughs> Ty naprawdę myślisz, że to jest koniec?
No tak. Nagrywam co drugi dzień po jednym filmie i jeszcze w zapasie mam 3 filmy. To chyba dużo, tak?
No to teraz mnie posłuchaj. Myślisz, że ludzie będą oglądać te twoje gówniane filmiki? Myślisz, że obchodzi ich, co się dzieje u ciebie w życiu? Że obchodzisz ich ty? Że wstawisz filmik raz na tydzień i ludzie klękają przed tobą na kolana? I będą błagać o więcej filmików? Będą cię całować po nogach? I że będziesz zarabiać pieniądze? Będziesz sławna? I ludzie będą cię obrzucać pieniędzmi? No co tak się gapisz?
Ja chciałam tylko powiedzieć, że lubię robić te filmiki. Chciałabym, żeby dzięki mnie chociaż jedna osoba się uśmiechnęła. Albo miała lepszy dzień. Chciałabym pomóc ludziom, którzy zawsze mają zły humor, bo nie mają w życiu powodu do uśmiechu. Mają dużo swoich problemów i życie codzienne ich przytłacza. Chciałabym, żeby moje filmy sprawiały, że chociaż 1% ludzi czuł się weselszy i odskoczył od tej szarej rzeczywistości.
Pięknie, pięknie. To może być wstęp do następnego filmu. O! Albo zrobimy z tego jakiś dramat, czy jakiś...
Co? Ale ja to mówiłam z głębi serca. To było prawdziwe, ja to mówiłam do ciebie. Ja nie będę ludzi oszukiwać i jeszcze raz tego mówić, bo to było ze środka mojego serca. To było naturalne, to nie było oszustwo. Ja tak się czuję, jeśli chodzi o filmy i YouTube, to są moje uczucia, ja tak się czuję. Ja nie będę ludzi oszukiwać.
Przecież nie każę ci kłamać, tylko powtórzyć to, co teraz powiedziałaś, tylko do kamery.
Co? Nie!
Nie będę z tobą dyskutować. Rób następne 3 filmy i tak będzie codziennie. Jak masz wolne, 3 filmy dziennie.
Ale ja nie dam rady! A jak będę szła do pracy, to ja żadnego filmu nie zrobię.
Jak idziesz do pracy, jeden film przed lub po pracy.
Dobrze, więc zrobiłam, jak moja podświadomość mi kazała.
Kawiurka!
Daj mi spokój, nagrałam 3 filmy. Napisałam 2 scenariusze na jutro.
Ale chyba o czymś zapomniałaś.
O czym?
O tym, że trzeba iść na siłownię. Co drugi dzień, który właśnie przypada na dzisiaj. O tym, że musisz sprzątać resztę domu, a nie tylko swój pokój. O tym, że musisz zrobić zakupy na obiad i później zrobić ten obiad. O tym, że musisz zrobić pranie swoich ubrań do pracy i na co dzień. O tym, że musisz zadzwonić do rodziny i utrzymywać z nimi kontakt, bo mieszkasz daleko i na pewno się o ciebie martwią.
Dobrze, zróbmy to.
Siłownia. Sprzątanie. Zakupy. Ugotować obiad. Zrobić pranie. Zadzwonić do rodziny.
Boże, czy ja to wszystko zrobiłam jednego dnia? Ręce tak mnie bolą, że nawet nie mogę nimi ruszać. Ale zrobiło się ciepło i tak milutko. Chyba zaraz zasnę. Ale się nie kąpałam. A co tam?
Kawiurka!
Co się stało? Gdzie ja jestem?
Chyba o czymś zapomniałaś.
Co ty znowu chcesz ode mnie? Zrobiłam wszystko, co trzeba, daj mi spokój.
A filmy to kto złoży? Bo ja za ciebie tego nie zrobię.
No tak, zapomniałam.
Ach, no to zaczynajmy. Kawiurka! Zapomniałaś film opublikować.
Dobra, dobra. Zaraz go opublikuję. Okej, kawiurki, mam nadzieję, że podobał wam się film. Jak można to nazwać filmem? W sumie nie wiem, jak to można nazwać. Trochę się namęczyłam, <laughs> żeby zrobić ten dziwny film, ale takie jest życie początkującego youtubera. Na pewno moje życie tak wygląda. No i co? Widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się, kawiurki, pa!